Tak, to jest 10-kilowa rybka
O
z Corribu.
Ależ gigant.
Takie ryby łowi się na jeziorze Corrib.
Zdjęcie zrobić. Ty woblerem go zostaw w pysku, bo to jest świetnie.
I nie jest to jakaś ryba nadzwyczajna, jak na to łowisko. Takich ryb się łowi tutaj dużo. W pięknej kondycji, gruba.
Zgodnie z regulaminem zwracamy rybie wolność. Zresztą takich szczupaków się nie zabija, nawet jak wolno. Podwodna łąka darzy nas kolejnymi szczupakami, ale wyczynu Jacka już dziś nie uda nam się poprawić.
Tym razem dużo mniejsza, ale równie ładna.
Czwarty dzień wyprawy poświęcamy pstrągom, a metodą połowu jest trolling.
No dzisiaj mamy niepowtarzalną okazję, żeby sobie wygodnie, w komfortowych warunkach potrolować za pstrągiem. Miejmy nadzieję, że uda nam się skusić feroksa. Ferox, czyli ryba powyżej 10 funtów. Te ryby łowimy tutaj na dwa sposoby. Łowimy je w trollingu, ale możemy je kusić przynętami sztucznymi. Coś takiego jak na przykład popularna rapalka. Tutaj mamy woblerek Abu, bardzo skuteczny. Bardzo dobrze, bardzo dobrze sprawdzają się też woblerki Salmo. To są przynęty, które ferox atakuje, jednak zdecydowanie rzadziej niż przynętę naturalną, niż płotkę. Jest to jego naturalny pokarm. Prowadzimy je na specjalnych systemikach. Nie, nie, to nie jest branie. Prowadzimy je na specjalnych systemikach. W sposób podpatrzony u tutejszych wędkarzy, troszeczkę przez nas zmodyfikowany. Zaczęliśmy sobie robić sami takie systemiki, żeby troszkę zwiększyć atrakcyjność tej przynęty. Płotka płynąc sama nie jest wystarczającym wabikiem, który zainteresuje tego pstrąga. Więc stosujemy zestawy tego typu, gdzie z przodu jest korpus błystki obrotowej, pojedynczy haczyk bądź kotwiczka i dwie kotwice do tyłu wpięte w brzuszek rybki. Wtedy rybka idzie prosto, nie obraca się, natomiast przed nią w okolicach główki obraca się skrzydełko i dodatkowo wabi ryby. To jest jeden sposób. Drugi, bardzo skuteczny, imitacja akcji woblera. To są tego rodzaju systemiki. One mają tutaj coś na kształt steru. To powoduje, że przynęta rusza nam się w wodzie, zachowuje nam się jak żywa rybka. To też ją stabilizuje. Dodatkowo, żeby jeszcze bardziej uatrakcyjnić nasz zestaw, przed przynętą, około 2-2,5 metra przed przynętą, stosuje się wabiki. Tutaj mamy, troszkę nam się poplątało, tutaj mamy cały taki wabik. To jest coś takiego. Dwa skrzydełka błystki obrotowej, dodatkowo z obciążeniem. One, tak jak powiedziałem, znajdują się około 2 metrów przed przynętą, dodatkowo wabią rybę, zwracają jej uwagę. Za nimi znajduje się płoć i wtedy już, jeżeli tylko pstrąg jest aktywny, jeżeli znajdzie się w pobliżu, że tak powiem, nie ma wyjścia, musi wziąć na naszą przynętę. Dzisiaj, tak jak wspomniałem na początku, mamy piękną pogodę. Nie jest to rzecz typowa dla Irlandii. Wszyscy kojarzą ten kraj z deszczem i z wieczną zachmurzoną pogodą. Tutaj widzimy, jest piękna, słoneczna pogoda, na jeziorze praktycznie nie ma falki. Idealne warunki do łowienia dużego pstrąga. Miejmy nadzieję, że dzisiaj nam się to uda.
W tej chwili jesteśmy na środku jeziorka, trolujemy sobie akurat. Czyli taki bardziej relaksujący, wiesz, sposób. Siedzimy, wędki w trollingu, czyli zaczepione, wiesz, na boczku. Te...
Tak wygląda kompletny zestaw.
I pływamy akurat, chłopaki nagrywają film, także nie chcę zabrać tutaj, wiesz, nie chcę wchodzić w sposób no.
Już uzbrojony. Tutaj mamy przynętę, kotwiczki luźno, nie mogą być wbite w rybę w tym systemie, dlatego że ona ma się ruszać, ma być miękka, ma prowokować swoim ruchem. Tutaj mamy wabik w postaci również korpusu błystki obrotowej.
Tak, dzięki Ci za informację.
Kawałek za nią jest obciążenie, które sprowadza nam przynętę na odpowiednią głębokość. Jedna wędka powinna znajdować się na głębokości około 3-4 metrów.
Nie mogę mówić, bo oni nagrywają, więc staram się nie dużo mówić. Na razie, cześć.
Druga, najczęściej z woblerem, znajduje się metr pod powierzchnią wody. Trzecia wędka troszkę głębiej, 5-6 metrów pod powierzchnią. Pływamy po głębokiej wodzie, momentami nawet do 30 metrów, jednak pstrągi żerują od połowy głębokości aż do powierzchniowych warstw wody. Faworyci pstrągowi, jedne z najskuteczniejszych przynęt. W Irlandii, tutaj na jeziorze Corrib, trollingując za pstrągiem, za szczupakiem, możemy łowić jednocześnie na trzy wędki. Z tym, że to tylko w przypadku, jeżeli jest więcej niż jeden wędkarz. Jedna osoba na łodzi, jeżeli wędkarz łowi sam, może łowić na maksymalnie dwie wędki. Jeżeli łowimy w dwie, trzy osoby, wtedy trzy wędki na łodzi, możemy łowić jednocześnie na trzy zestawy. Łowiąc na trzy wędki jednocześnie, ważne jest, żeby zestawy na tych trzech wędkach nie poruszały się na tej samej głębokości. Jeżeli one są w różnych warstwach wody, znacznie zwiększamy swoje szanse. Wiadomo, że łowiąc tego pstrąga nawet na bardzo głębokiej 30-metrowej wodzie, on w większości przypadków jest mniej więcej od połowy głębokości aż do powierzchni, penetruje powierzchniowe warstwy wody. Dlatego warto, żeby jedna wędka, przynęta na jednej wędce poruszała się około metra pod powierzchnią, zaraz na rozbiciu fal. Druga wędka powinna iść około 3-4 metrów pod powierzchnią, natomiast jedna, najczęściej tylnia, idzie zdecydowanie głębiej. Jeżeli uda się to uzyskać w wolnym trollingu przy bezwietrznej pogodzie, dobrze jest, jeżeli to zejdzie nawet na 8-10 metrów. Jeżeli nie, jeżeli trolling jest szybszy, jeżeli płyniemy z falą, wtedy 5-6 metrów też wystarcza. Ale mówię, trzeba pamiętać o tym, żeby trzy zestawy poruszały się po trzech różnych głębokościach. To zdecydowanie zwiększa nasze szanse. Ja ci opowiem, jak to było. Wypływaliśmy z wody 12-13 metrów, była taka górka, wiesz?
Tomek, to po skale musiało być.
Wyjście na 7-8 i nad tym przywalenie, wiesz, z hamulca troszeczkę odeszło, bzz, koniec.
Takie branie.
Wyciągnęliśmy rybkę, na rybce ślady złapanie. Ale ani się nie zapiął, ani nic, wiesz?